Dobry wieczór. Jest siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tym razem jadę po południu, już jest po siedemnastej. Mam kilka spraw do załatwienia, jak to się mówi, na mieście, więc zapraszam na popołudniowo-wieczorną przejażdżkę po Białymstoku. No, tutaj akurat nic nowego, bo jadę ulicą Poleską, ale myślę, żeby sobie trochę urozmaicić drogę. Oczywiście nie będę dokładał kilometrów. No, jak się uda, to pojedziemy tutaj w prawo. No, niestety pewnie ta zielona strzałka już się skończy, ale spróbujemy. Spróbujemy przez Białostoczek. No proszę, udało się. Wjeżdżam w Sitarską. Oczywiście najpierw przejazd kolejowy. Zawsze warto się rozejrzeć. No i jedziemy Sitarską i nową ulicą, nową, nową od już wielu lat, ale jednak dość nową ulicą księdza Sopoćki. Przejedziemy sobie na drugi brzeg Białegostoku, na drugą stronę torów. Tak, tutaj pod, pod nami jest, jest właściwie jedna para, <laughs> jeden tor kolejowy. W kierunku po polskiej stronie to dojeżdża ta kolej tylko do Kuźnicy. Tam przed nami Dziesięciny, tutaj Antoniuk i już jesteśmy na Świętokrzyskiej. Chwaliłem się w ostatnim nagraniu, że będę zmieniał klocki hamulcowe i tarcze i mam to już zrobione, także w tej chwili bardzo przyjemnie się hamuje i bardzo pewnie. A że tylne robiłem pół roku temu chyba, no to mam cały komplet. Jesteśmy na skrzyżowaniu z Antoniukowską. Tutaj mamy na rogu, na rogach właściwie kilka centrów handlowych, bo tu po prawej stronie na dole jest mała galeria Antoniuk z Biedronką. Tam dalej na tym rogu jest Kaufland. Za Kauflandem Aldi. Tu po lewej stronie kiedyś była Stokrotka, ale chyba tego już nie ma. I jedziemy na Wierzbową. Można już wrócić na słuszny prawy pas. Po prawej stronie mamy park, który często jest zalewany przez naszą główną rzekę Białą.
Ostatnio chyba nawet nagranie skończyłem tutaj, jak wjeżdżałem do mechanika. A potem jeszcze były takie przebitki z autobusu. O, skoczymy na środkowy pas, żeby szybciej przelecieć na drugą stronę. Oj, chyba to nie będzie szybciej. I znowu przed nami rondo Reagana, czyli rondo przy Turkusie. No cały czas jak komuś mówię, że to jest rondo Reagana, to widzę wielkie zaskoczenie. To chyba dlatego, że używamy na co dzień nazw ulic. Adresy podajemy z nazwami ulic, natomiast ronda, place są mniej wykorzystywane na co dzień. No i dlatego też taka słaba wiedza o ich nazwach. Teraz trzeba szybko się wcisnąć w prawo, żeby skręcić do galerii. No chyba kolejny filmik, że kończy mi się na galerii, ale ten dzisiejszy się nie skończy, bo będę jeszcze jechał dalej, więc coś tam jeszcze nagram na pewno. Gdzieś tu trzeba przy pierwszym wejściu zaparkować, ale im dalej, tym luźniej. Jedziemy dalej główną drogą centrum handlowego. Właściwie to już wracam do domu. No tyle tylko, że pojadę troszeczkę inną drogą. Zobaczymy, jak wygląda centrum nocą. O, ktoś pojechał bez świateł. I wyjeżdżamy na aleję Jana Pawła drugiego. Znowu dojeżdżamy do ronda Reagana, tym razem z innej strony. O trasie nie mówię, bo nie ma co planować, zobaczymy, co nam wyjdzie. Pewne jest to, że teraz jedziemy ulicą Zwycięstwa. Też chyba w planach jest tutaj jakaś przebudowa. Też słyszałem coś o drogach rowerowych. No zobaczymy. W tej chwili droga nie jest przyjazna dla rowerów. W lewo Choroszczańska. A my zobaczymy, jak w nocy z tej strony wygląda budynek dworca kolejowego. No tutaj oczywiście miejsce, które już wielokrotnie pokazywałem. Oczywiście po niedawnej przebudowie wygląda to wszystko o wiele ładniej. No i budynek dworca z tej strony też pięknie podświetlony.
Autobus zatrzymuje się na przystanku, a my przed autobus wskakujemy i wyjeżdżamy na Dąbrowskiego. Tu gdzieś jest do pewnego momentu Aleja Solidarności, potem Dąbrowskiego, ale no właśnie, i którędy tu pojechać? Czy Lipową, czy alejami? Wiem, najbliżej miałem skręcić na Poleską. No ale taka piękna pogoda, taki piękny wieczór i jak tutaj nie nagrać centrum? No właśnie, pojedziemy trochę Lipową, trudno. Może z Lipowej na Malmeda i to też nie będzie tak daleko. Chyba to pokazywałem niedawno, ta strzałka jest taka ukośna. Rozglądam się, bo słyszę gdzieś karetkę, ale, ale nie wiem gdzie. Tutaj trzeba szybko zmienić pas, żeby nie skręcić w prawo. I wyjeżdżamy prosto. No jeszcze nie tak prosto. Poczekamy chwileczkę. Mówiłem już na początku nagrania, że mamy dzisiaj siódmego lutego. I teraz wjeżdżamy na kostkę. O, ozdoby świąteczne już zniknęły. No i teraz bym nawet skręcił w lewo, ale przypomniałem sobie, że tutaj nie można, więc no teraz, żeby nie dokładać drogi, to już nie mam innego wyjścia, jak tylko przez Malmeda. Tutaj, gdybym wjechał prosto, to za daleko bym nie dojechał, bo droga się kończy. Przed nami rynek Kościuszki gdzieś tam dalej. A my skręcamy w Malmeda. No oczywiście można by w prawo pojechać, ale trzeba by to wszystko objechać. Malmeda ma tutaj fragment jednokierunkowy, później znowu jest dwukierunkowa. No i tutaj wyjazd w prawo na Aleję Piłsudskiego jest możliwy z dwóch pasów. Ja zajmuję ten y, bliższy lewej strony, bo będę później skręcał w lewo. No i na alejach też ozdoby świąteczne już zdjęte.
No i przed nami chyba najważniejsze skrzyżowanie w Białymstoku. To są takie dwie osie, które przecinają Białystok, właśnie aleje. O alejach już dwa razy kręciłem jakiś tam filmik. Natomiast w poprzek to jest ciąg ulic, który już też wiele razy pokazywałem, bo tędy właśnie jeżdżę do pracy, czyli, czyli ten ciąg Sienkiewicza, Legionowa, Kaczorowskiego, Wiejska, Kawaleryjska. No tam pod koniec to może być jeszcze Wiosenna Ciołkowskiego, to zależy co kto lubi. Tutaj jadąc w lewo dalej oczywiście mamy Wasilkowską i potem droga się rozdwaja na kierunek Wasilkowski i Supraski. A tutaj mamy dwa pasy dla skręcających w lewo, z tym, że ten właśnie skrajny lewy również dopuszcza zawracanie, a że później będę skręcał w Jurowiecką, dlatego też zająłem ten lewy. O właśnie zawraca, no ale legalnie zawraca, a ja sobie jadę tutaj też legalnie i zajmuję ten lewy pas. Tu do wyboru mam znowu dwa pasy w lewo, ale tym razem trzymam się tego prawego z tych dwóch w lewo i pojedziemy w Jurowiecką. Zobaczymy, jak Jurowiecka wygląda nocą. No chyba nie tak ładnie, bo widzę, że słabo oświetlona. Cały czas w kierunku domu. No i tutaj z Jurowieckiej planuję skręcić w Ciepłą i tylko dlatego nie zmieniam tego pasa, bo za Ciepłą już tylko tym pasem mogą jechać autobusy. A ja jeszcze mogę tu skręcić w Ciepłą. O, Ciepła to nic nowego, wielokrotnie ją pokazywałem. Dlatego też chyba tutaj już zakończymy i skręcamy w Jagienki. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania i oczywiście do komentowania. Do usłyszenia następnym razem.